Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku ze strony csgoskins, gdzie otwieramy skiny do naszego ekwipunku, polujemy na nie i tym podobne. Jeżeli chcesz się z nami bawić w otwieranie skrzynek, oczywiście rozsądnie, bo jest to strona przeznaczona i wyłącznie dla osób pełnoletnich, no to możesz tutaj kliknąć w plusik, wpisać mój kod inwestor, dostaniesz wtedy bonus 10% i darmowe 2 zł i 10 groszy na start, co jest naprawdę spoko opcją, tym bardziej, że możesz brać udział właśnie w takich giveawayach, jeżeli wpiszesz mój kod inwestor. Tu już jedna osoba wygrała właśnie tego giveawayka, więc jest całkiem, całkiem przyjemnie. Oczywiście otwieramy pierwsze eventowe skrzynki, które są najtańsze, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Może tym razem w dzisiejszym odcinku te skrzynki nam oddadzą. I mam nadzieję, że będzie tak dalej, no bo teraz skrzynka droższa, która powinna być zdecydowanie lepsza, ale czy taka lepsza będzie? I oczywiście, że będzie, bo jest to skin, który daje nam naprawdę spory profit, ale oczywiście mogło się to zmienić, no bo teraz zdecydowanie lepiej to dropi, więc na pewno można powiedzieć, że dropiło, bo 84 zł i tu są już naprawdę niezłe skiny, tylko pytanie, czy my te niezłe skiny trafimy? A oczywiście, że raczej szansa na to jest dosyć nikła naszej skrzynki, więc przechodzimy do najdroższej skrzynki z całego eventu, więc polecimy sobie właśnie zobaczyć, jak to będzie wyglądać w tej najdroższej skrzynce, która o dziwo oddała i to dosyć sporo, bym powiedział. Skoro ta skrzynka tak mocno oddaje, to może byśmy ją spróbowali na buściku? Co wy na to? Spróbujmy tą skrzynkę na buściku i czy tym razem odda? No bo bardzo długo nam ta skrzynka nie oddawała, no i tutaj, no to nie będzie MK kosztowała ponad 420 zł, no niestety. Najdroższą, tą w teorii najlepszą, która posiada najlepsze skiny i tak dalej, ale czy ona da nam największy profit, tego nie wiemy, bo z tego, co tutaj widzę, no to raczej nie zapowiada się na coś mega dobrego, więc z tego raczej nic nam dobrego nie poleci, więc czas zrobić bitewkę. Więc dołączmy tutaj do bitwy za 525 zł. No i mamy dwóch graczy i dwóch botów, więc na pewno będzie bardzo ciekawie. Tym bardziej, że tych skrzynek jest tutaj naprawdę mało. No i raczej ja już tego nie wygram. No i właśnie, niestety nie wygrywamy tego, więc jest naprawdę, naprawdę słabo.
Tak jak mówiłem w poprzednich odcinkach, na stronę zostały dodane kolekcje, które możemy dropić teraz z gierki i są tam naprawdę fajne przedmioty, tak jak na przykład tutaj mamy AWP Green Energy, czy też na przykład jak tutaj mamy takie skiny właśnie jak ta M4, ten kałaszek, które wyglądają naprawdę, naprawdę nieźle. Tak samo tutaj mamy kałaszkę, który wygląda naprawdę nieźle, M4, która wygląda naprawdę nieźle, więc sobie potwieramy po jednej takiej skrzyneczce, zobaczymy, a może w tej jednej skrzyneczce będzie kryło się coś naprawdę grubego, chociaż tutaj mamy profit jako pierwszy, więc całkiem, całkiem nieźle. Podoba mi się ta skrzynka jak na razie, która daje nam profit od razu. No tutaj pewnie już tego profitu takiego dużego nie będzie, a wręcz bym powiedział, że jesteśmy na minus. Więc zobaczymy, jak będzie to wyglądało z kolekcji Boreal, czy uda nam się tu trafić właśnie AWP Green Energy. Ty, co jest grane? Trafiliśmy AWP Green Energy, która jest w stanie Minimal Wear i kosztuje 968 zł. To jest naprawdę, naprawdę coś niesamowitego, że w pierwszym strzale udało nam się tą AWP ustrzelić, a w poprzednich odcinkach też próbowaliśmy ją ustrzelić i wydawaliśmy na to kupę siana, a teraz okazało się, że trafiliśmy to w pierwszej skrzynce. No bardzo spokojnie, oczywiście tą AWP sobie zostawię. No i kto wie, może wypłacimy, może damy do giveawaya, może coś z tym zrobimy. Zobaczymy, czy może tutaj uda się trafić też coś dobrego. No tutaj już bym powiedział, że nie jest za kolorowo, aczkolwiek zaskoczyła mnie wartość właśnie tego Zeusa, bo jest on droższy niż cała skrzynka, więc bardzo fajnie. Powiem wam szczerze, że w dzisiejszym odcinku mam wrażenie, że dropi zdecydowanie, ale to zdecydowanie lepiej. Oczywiście trafiają się też gorsze dropy, ale dropi zdecydowanie lepiej. Skoro ta skrzynka tak dobrze leciała, to może zobaczymy, jak będzie leciała na buście. Dajmy sobie tutaj Jokera i zobaczymy, jak nam tutaj poleci u nas z boostem. Mam nadzieję, że poleci nam zdecydowanie lepiej. O Jezu, o Jezu, Jezus Maria, to na pewno nie odda. Nie ma szans, żeby to oddało. No nie ma takowych szans, żeby to w jakiś sposób oddało. Więc tak prezentują się te kolekcje, a my przechodzimy do tego, co lubimy najbardziej, czyli kolekcji 50 na 50, bo tam są po prostu największe emocje i mam nadzieję, że uda nam się dropnąć coś naprawdę dobrego już w pierwszym dropie, ale tutaj do zwrotu zabrakło nam naprawdę, naprawdę niewiele. Więc dajmy szansę, jeszcze jedną szansę M4. Mam nadzieję, że M4 tym razem oddadzą, no i tym razem oddają, bo jest to Hyper Beast, który oddaje nam tą skrzynkę i jest to bardzo, bardzo fajnie. Przechodzimy sobie do uspów, które no nie są moją ulubioną skrzyneczką, no bo zazwyczaj nam nie oddają. Chociaż jak już oddają, to zazwyczaj oddają sromotnie, Więc możemy zobaczyć, co tym razem z tego wyleci. Ja mam nadzieję, że uda nam się jak najwięcej razy wyjść na plus i oczywiście wchodzimy na plus, bo trafiamy Neon Noira, który jest naprawdę sporo warty. Co prawda wolałbym King Ferma, który znajdował się troszeczkę przed. Więc jeszcze jedna, jeszcze jedna szansa dla tej skrzyneczki. No i oczywiście mamy kolejny profit, jest bardzo, bardzo fajnie. I ta skrzyneczka, która zazwyczaj nie jest uważana przeze mnie za jakąś mega dobrą skrzyneczkę pod otwieranie, tym razem popisuje się dosyć nieźle. Więc zobaczymy, czy do 3 razy sztuka, no i do 3 razy sztuka, bo w końcu trafiamy coś, co jest po prostu bezwartościowe. Więc otwieraliśmy M4, USP-ki, więc teraz czas na AWP-ki. Tutaj jest najbardziej risky moim zdaniem otwieranie tego, no bo możemy tu trafić AWP Safari Mesh, która jest kompletnie nic nie warta, ale my tutaj trafiamy, na pewno już trafiamy Hyper Beastie, no bo innej opcji po prostu nie było, więc Hyper Bestia bardzo fajnie nam to oddaje i mam nadzieję, że dwa razy z rzędu uda nam się trafić Hyper Bestię i oczywiście udało nam się trafić. No i pewnie do 3 razy sztuka i teraz nam wypadnie jakiś Safari Meszek, ale nie no, bo znowu trafiamy Hyper Beastie. No i jest to całkiem, całkiem spoko, że lecą tak te Hyper Beastie. Ja jestem ciekawy, czy ta skrzynka może jakoś się nie zbugowała, że leci to po prostu za dobrze, ale tym razem trafiamy Redline'a i jest to jeszcze lepszy traf, więc bardzo, bardzo fajnie. Powiem wam szczerze, że dzisiejszy odcinek może wyjść naprawdę całkiem nieźle, no bo trafiamy teraz kolejną Hyper Beastię, która wygląda naprawdę, naprawdę nieźle. No i jestem ciekawy, kiedy trafimy pierwszego Safari Mesha, no i chyba to było nieuniknione, więc trafiamy naszego Safari Mesha za 38 groszy. Więc teraz zobaczymy, jak będą wyglądać skrzynki z 50 na 50, oczywiście AK-47 case. Więc polecimy z pierwszym takim case'em. Ta skrzynka za często nam nie oddaje, ale mamy tutaj Redline'a, który powinien nam na spokojnie zwrócić tą skrzynkę i tak się dzieje, więc dajmy jej drugą szansę na to, żeby pozwoliła nam zrobić profit. A tak się nie dzieje, bo trafiamy AK Uncharted, który jest warty tylko 2 zł i na tym prawdopodobnie zakończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zostawcie tutaj lajka, łapkę i napiszcie jakiś fajny komentarz. Pamiętajcie o kodzie i o tym, że macie właśnie takie giveawayki.